Hej wszystkim, z tej strony Kamsi, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No to tak, dzisiaj mamy Legacy Challenge. O, Karen akurat naprawiła zlew, bo nam się niestety dzisiaj zepsuł. I myślę, że w dzisiejszym odcinku chciałabym się dość mocno skupić na aspiracji Makoego, bo po prostu trzeba to... Jest taki etap tam, że dziecko musi dotrzeć na najwyższy poziom kariery. O, właśnie, widzicie Briego. I pomyślałem sobie w taki sposób, że byśmy mogli dołączyć do jakiegoś part-time jobu i tu byśmy osiągnęli jakby najwyższą karierę. Co o tym myślicie? Ale dobra, chodźmy do gry. Trochę chaos jest, widzę, wszyscy trochę słabych są. No, trochę słabych humorkach są. Brito szczególnie był w dość słabym humorze i też widzę, że trochę brudno jest w łazience. I chyba pan mister ma pchły. Coś widzę, że skacze tu. To myślę, że będziemy mogli... Boże, jaki pan mister? Pan burmistrz. Mam pchły, więc chyba będziemy musieli go jutro zabrać do weterynarza. I ogólnie jednym teraz tym ostatnim etapem, który mamy akurat w udanym rodowodu, to jest czytać dziecku łącznie przez 2 godziny. Jak wiecie, w zeszłym odcinku... Halo, idziesz? Idziesz, koleżko, idziesz? Bo na ciebie dziecko czeka. Dobra, i w skrócie. Ma czytać mu przez 2 godziny. Czytał mu w poprzedniej aspiracji, w poprzednim odcinku, jak pamiętacie. I tu mam nadzieję, że musimy to dość szybko spełnić, no bo trochę się martwię o to, że po prostu możemy nie zdążyć. Karen, no nie bij misia, czemu to robisz? I ogólnie też nam się spełniła godzinka w naszej aspiracji. O, coś nam się udało znaleźć. Nie wiem dokładnie co, pokaż... Nie, nie, Karen, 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 pokaż co znalazłaś. O, znaleźliśmy rybę. Fajnie, ale dobra, sprzedamy ją, bo zawsze trochę pieniążków się przyda. O tak, i dobra, spełniło nam się to. I teraz mamy takie zadanie, czyli 3 razy pomóc dziecku przy odrabianiu lekcji. Dobra, to spoko będzie, tylko pytanie, czy dziecku, czy nastolatkowi to też się zależy. Też dziecko dostaje szóstkę w szkole średniej, dobra, to też jest ważne. I dziecko maksymalnie rozwija dowolną umiejętność. Kurczę, to może być troszeczkę ciężkie. Dobra, trudno, że są zmęczeni, ale chodźmy jeszcze zróbmy to, że mu teraz pomożesz odrobić pracę domową. Gdzie ty idziesz? Będą najwyżej trochę zmęczeni, trudno. No i dobra, Bri odrobił pracę domową i super. I teraz wszystkich proszę, żeby poszli spać. O, i Franklin dotyczy się budzenia streamów. Boże, dziękuję. O Jezu, zaspali trochę. Myślę, że idź dzisiaj do pracy. Ty, Bri, wstawaj, bo trochę słabo się wyspać widzę, ale chodź, weź prysznic i skorzystaj z łazienki. Nie, nie ty teraz, nie ty. O Boże, jeszcze prysznic nam się zepsuł, po prostu tego brakowało. Dobra, Karen wstała. Jak tam twoje potrzeby? Dobra, są spoko, to weź chodź napraw ten prysznic. O, i super, naprawiła. No nie, po prostu już wszystko się psuło. Najpierw kran, później prysznic, teraz toaleta. No ja nie mogę. Dobra, Karen, naprawię to.
O, liścik miłosny. Bri wyciąga swoje drugie śniadanie, a z tornistra i zauważa w środku coś czerwonego. To list w kształcie serca. Z napisem nad nimi słowami jesteś super. I nic więcej. Bri przypuszcza, że mogło to podrzucić nowa dziewczyna, która ciągle się na niego gapi. Czy Bri zapyta ją o to, czy poczeka na dalszy rozwój wypadków? Pogadaj z nową, poczekaj i zobacz, co się stanie. Myślę, że poczekamy. Bri postanawia poczekać i przekonać się, czy ktoś się ujawni. Rzeczywiście, podczas drugiego śniadania kilkoro znajomych śmieje się i macha do niego. Hej, super! Kpi sobie jeden z nich. Bri mnie liść i rzuca go w kolegów, śmiejąc się z dowcipu. Pewnego dnia to wydarzy się na serio, ale Bri czuje ulgę, że jeszcze nie dzisiaj. <laughs> No i dobrze. O Boże, i mister odurzył się picie wody. I z tego, co mówiłem, musimy zabrać dzisiaj pana burmistrza do weterynarza. I też myślę, że możemy zadbać na razie o to, o relacje z naszymi kotami, bo trochę słabo się nimi zajmowaliśmy ostatnio. Dobra, i jesteśmy. To chodź, puk, puk. O, fajnie. I dobra, o, akurat jest zajmowana, ale to weź, gdzie to jest? Zapisz zwierzaka o imieniu burmistrz na leczenie. Zapisz go na leczenie. O, dziękuję. I też ogólnie taką rzeczą, którą sobie teraz myślę, że jak w większości widzę jakichś youtuberów czy kogo innego, kto gra w Simsy, to wszyscy nienawidzą chodzić do weterynarza. A ja szczerze, to jest naprawdę taka fajna rzecz, taka fajna odskocznia od takiej codziennej gry.
Evil
I jeszcze wiadomo, lubię kupować sobie te smaczki i mieć na szybko, ale także bardzo lubię chodzić ze swoimi zwierzakami do weterynarza.
Ansa.
O, dobra, chyba przyszła lekarka do naszego kota w końcu.
Yipsy. Larga.
<laughs> Słodziak. I niestety na kosztowne leczenie myślę, że nie do końca nas stać, więc bierzemy leczenie podstawowe. O Boże, czapeczkę ci zabrali! I w kołnierz cię włożyli, biedaczek. No tak, dzień dobry. To już jak jesteś z panem burmistrzem, to weź, gdzie to jest? Obaw się wędką dla kota, bo mówię, chciałabym zadbać trochę o ich po prostu relacje, bo ostatnio wszystkie koty stały się naszymi znajomymi, a ja tego nie chcę. Widzicie? To jest strasznie niskie są te relacje. A tak nie może być.
Joybo. Oh.
Nie, zwierzaki się mogą wstać, jak mają kołnierz. Nie fair. I czemu nie można im dawać przysmaku, jak mają kołnierz? To już trochę nie ma sensu. O Jezu.
Beshna.
Chyba wulkan niedługo wybuchnie i jakiś bunt. I może jak już Franklin do nas podszedł, to może nim też się zajmiesz? I dobra, to jak już zajęłaś się panem burmistrzem i Franklinem, to teraz proszę zajmij się misterem. Powtórza nam się sytuacja, ale spoko. O, i super, poprawiły nam się oceny i teraz Bri ma jaką ocenę? O, piątkę, to genialnie. I dobra, chodź popracuj teraz nad umiejętnościami, od razu też chciałabym popracować nad twoją aspiracją, bo musisz narysować dwa obrazki, a w stanie zainspirowania. A ja myślę, że to po prostu, to czekaj, weź inspirujący, gdzie to było? Pomyśl pod prysznicem, bo musimy. W ogóle kupiłem też Briemu eliksir inspiracji, bo ja chcę, żeby on teraz spełnił ten etap aspiracji, bo nie chcę się tym po prostu męczyć.
Super, jest zainspirowany, to weź teraz narysuj coś w kształcie pojazdu. O i super, Makao dostał awans i teraz jest dyrektorem DS, nie wiem czego to jest skrót, ekologii i nawet dużo zarabia. To rzecz, ogólnie tak, widzicie, coś tu się troszeczkę pozmieniało, bo widzicie, mieliśmy dużo gotówki, pomyślałem, dobra, coś trzeba zmienić. I rzeczami, które zrobiłem, to, że kupiłem Karen, o, gdzie on jest? A, tu, kupiłem aparat i porobiłem trochę zdjęć i też poprzerabiałem trochę dom, tutaj kupiłem lepsze rzeczy do łazienki, troszeczkę ją przerobiłem. Do kuchni też jest trochę ozdób, tu coś tutaj jest trochę więcej. U nich w pokoju chyba akurat nic nie a, ten, tutaj dodałem takie troszeczkę dekoracje. Na biurku się nic nie zmieniło. U Briego chyba troszeczkę biurko tutaj właśnie zmieniłem. Ale coś, co najbardziej mi się podoba, to jest salon. Ponieważ spójrzcie, dałem tutaj nową kanapę i zrobiłem ścianę zdjęć. Ponieważ, Boże, kocham ścianę zdjęć. To jest najlepsza rzecz, jaką można zrobić w Legacy Challenge'u. I pomyślałem, że po pierwsze, będziemy robić zdjęcia wszystkim zwierzętom, jakie będziemy mieć w rodzinie. I też widzicie, macie tutaj różne zdjęcia Makoa i Karen. Tutaj kolejne, to macie, jak Makoa pomaga Briemu w nauce. O, i Bri właśnie robił pracę domową i też ja się nie skapnąłem, kiedy on spełnił tą aspirację, ale to w sumie też dobrze. I dobra, widzę, że jesteś mega zmęczony, to leć się spać. Leć się spać, idź spać. No i Makao też już tamten etap skończył, więc super. O, Karen znalazła, Boże, my zaraz skończymy aspirację, znaczy kolekcję ryb normalnie, ale Karen znalazła rybę, która nazywa się tilapia. O, i znaleźliśmy serce Solani, ale mamy je już chyba w naszej biblioteczce. Pokaż nam się. O kurczę, wiecie, jednak nie mamy. Wydawało mi się, że trochę więcej tego znaleźliśmy i nawet trochę jestem pewien, że znaleźliśmy tego trochę więcej. I nie wiem, czemu coś mi się wydaje, że coś mogło poznikać. Dobra, fiu, tylko mi się wydawało. Na szczęście nie mieliśmy więcej, ale to cieszę się, że mamy nową rzecz do kolekcji. O, ty, nawet nie wiedziałem, że takiej... O Boże, nawet nie wiedziałem, że to istnieje, ale Sim idzie popływać w mroźną pogodę. No to fajnie. O Jezu, nie! Karen! Boże, nie, nie, nie. Karen, Boże, się przestraszyłem, że już nam umiera. Nie! No nie, nie, nie. Nie, chyba sobie żartujecie. Nie, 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 nie. Boże, wstawaj, błagaj o nią. Boże, Karen! Jezus Maria, nie. Załamię się. Nie idź spać, błagaj o nią. Przybieg, biegnij tutaj. Podejdź tu. Makao, przybiegnij tu truchtem szybko. Szybko, Makao! Jezus Maria, Makao. Boże, nie mogę. Błagam, proś, błagam. Nie. Błagaj o nią, szybko. Nie, błagam, proszę. Nie, Karen nie może umrzeć.
Oh, Wixus dude.
Nie. Ta jeszcze? Nie. Nie, załamię się. Ja nie wiem, co powiedzieć. Dzisiaj chyba będzie wyjątkowo krótki odcinek. Ponieważ ja nie wiem, Boże, powiedzcie mi, czy my cofamy zapis i bierzemy Karen do życia z powrotem? Czy idziemy tak, jak jest, bo ja nie wiem, ja po prostu nie wiem, już powiedzcie mi. Ale no, dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Pa!